Wszędzie błoto, wszędzie piach. Atmosfera?
No, jak zawsze, zarąbista.
Ubierz się do wywiadu. Mistrzostwa i Puchar Polski Pit Bike 2024. Jesteśmy obecnie w Gdańsku, gdzie zawodnicy pokazują to, co najlepsze mimo niesprzyjającej pogody. Chodźcie, zobaczymy, co u nich słychać.
Mam na imię Sergiusz Maltański. Przyjechałem tutaj na mistrza.
Powiedz mi, jeździłeś już po takim błocie?
Ja jak na gorszych jeździłem.
Tak jeździłeś na gorszych, to ten tak wciągniesz nosem, nie?
Tak.
Czyli rozumiem, że maseczka błotna jest gdzieś w planach dzisiaj.
Liczę, że jej nie będzie, ale niestety jest w planach.
Zdarzyło ci się wiele razy w takich warunkach jeździć na motocyklu?
Wielokrotnie. No już na treningach, zawody też wielokrotnie już były, nawet w gorszych, można powiedzieć, warunkach się jechało, więc przyzwyczajony jestem do błota.
A tutaj mamy prawdziwego zawodnika, dla którego nie ma znaczenia, czy to będzie kurz, czy to będzie bagno, czy to będzie błoto, czy to będzie deszcz, słońce, upał.
Trzeba jechać we wszystkim.
Trzeba jechać we wszystkim. Aby był fan. Wszędzie błoto, wszędzie piach. O, usłyszałam tu jakieś gry hazardowe. A zgłosiliście to? Dzień dobry, zgłosiliście to do komisji? W co gramy? No Uno.
Uno,
Uno. Dajcie mi jedną kartę, ja też mam.
Graliśmy w pokera jeszcze. Kolega tu wygrał, bo ja blefowałem oczywiście.
Ale to nie mów, że blefowałeś. No jak to?
No blefowałem. No trzeba blefować.
No a teraz kolega będzie wiedział, że blefujesz.
No blefuję, zawsze blefuję.
Jesteś ubrana?
Ja?
No.
Zawsze.
Jest ubrana. Dobra, dziewczyny, jak nastawienie dzisiaj?
Bardzo dobrze. Ja zaraz startuję.
Ja nie jadę.
Ja nie jadę.
Startujesz?
Tak, startuję.
Okej, jak tor?
Myślę, że wymagające dzisiaj będzie.
Ale nie poddajesz się.
Nie poddaję się, tak.
Dalej? Dawaj, żółwia i trzymam. Za laski zawsze trzymam kciuki. Szymon Pawlikowski niestety nie chce udzielić nam wywiadu, jak zwykle ucieka, no ale nic. Szymon! Żeby kobieta cię prosiła? Siema.
Siema.
Widzę, że czekasz na myjnię bezdotykową.
No czekam, czekam.
Buty też tutaj sobie umyję?
No można.
Działa! Kurde! Ubierz się do wywiadu. Powiedz mi, rozjechaliście trochę ten tor, żeby te dzieciaki tam miały trochę łatwiej?
Tak. Właśnie tylko dlatego pojechaliśmy na to kółko zapoznawcze, żeby trochę porozrzucać tego błota.
O, to takie dobre duszyczki z was, żeby tym dzieciakom pomóc.
No, tylko gaz na zakrętach, żeby jak najwięcej wyrzucić i jechane, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc fajnie jest, myślę, że będzie przesychało i się zrobi naprawdę bardzo fajny warunek do ściganka.
Mamy naszą gwiazdę, Martyna, Speed Ladies MRF Girl.
Dokładnie, Speed Ladies.
Na Instagramie koniecznie ją obserwujcie, bo dziewczyna jest kotem.
Tak, musicie zobaczyć dokładnie.
Powiedz mi, ty przyjechałaś dzisiaj rekreacyjnie.
Tak, dokładnie. Wczoraj troszeczkę podkręciłam atmosferę, wyjechałam na treningi, sprawdzić poziom, może trochę przestraszyć dziewczyny, że jadę, ale nie, nie startuję w zawodach w tym sezonie. Wzięłam sobie roczne zwolnienie <laughs> zdrowotne, się śmieję, więc robię rok przerwy, ale chciałam zobaczyć, jak tutaj dziewczynom idzie i troszkę tam ich trochę pogonić.
Podium.
I to rozumiem.
On to podium!
No to podium, to nie ma miękkiej gry, nie ma patyczkowania, wszyscy się boją, a wtedy wchodzę ja i mówię, staję na podium.
No.
Okej, jeździłeś w takich już warunkach?
Tak.
I nie boisz się. Czyli opierniczysz ich wszystkich.
Zobaczymy.
Czyściłem motor, żeby błoto się nie przyklejało. Ułatwia to na pewno jazdę w błocie i spróbuję wygrać te zawody. Pozdrawiam jeszcze całe Leszno. Dziękuję.
Pozdrawiam, ja też pozdrawiam całe Leszno.
Bali się, ja trenuję, oni nic. Zupki chińskie jedzą.
Interes kwitnie?
No tak. Biorę po piątkę. Tu przed chwilą dostałem sugestię, że piątka ma być z papierem, trójka bez, więc no zbieram, zbieram. Coś z tego będzie, myślę.
Mój drugi wyścig w pokazówkę był, co chwila leżałem, co świadczą moje spodnie.
Troszeczkę się pobrudziły, co?
Maziajka taka, że nie wiem.
Przygotowany jesteś do startu?
Tak.
Przygotowali ci motocykl?
Tak.
Tor dzisiaj spoko?
Jest fajny.
Jest fajny, dobra. Trzymam mocno kciuki. Jak tam atmosfera? Przygotowany do startu?
Tak, trochę się stresuję, ale uznaję dzisiaj to jako trening. Wczoraj wygrałem pierwsze miejsce i jest okej.
Nie będziesz hamował teraz, co?
Też będę, ale gaz najlepszy, co nie?
Super. Atmosfera?
No, jak zawsze, zarąbista.
Mamy tutaj zawodniczkę, która w klasie Pit Lady osiągnęła wszystko, co po prostu możliwe, dlatego teraz ściga się z facetami. Powiedz mi, ja widzę, jak ty sobie radzisz na tym torze i też jesteś przekotem. Opierniczasz ich tak, just like that, jedyna laska na torze po prostu ich wszystkich wymiata. Powiedz mi, jak się czujesz jako taka dziewczyna wśród facetów?
No, czuję się bardzo dobrze. No co mam powiedzieć, fajnie, że się ścigam z kimś i myślę, że z dziewczynami no nie byłoby takiej rywalizacji, więc cieszę się, że jeżdżę z chłopakami.
Szymon! Grupa mocna?
Tak, ale Eliasz mnie nie pokonał, niestety.
Eliasz, musisz się bardziej postarać. Tu mamy przesłanie. Jak chcesz dogonić Szymona, to musisz się bardziej postarać.
No. Zapraszam na treningi.
<gasps> Wpakuję się tak tutaj. Przyszłam przekazać ci na samym początku wiadomość od twojego kolegi Szymona Pawlikowskiego. Zaprasza cię do siebie na treningi.
Dziękuję. Na pewno skorzystam. Chociaż tak szczerze mówiąc, to wczoraj miałem okazję cały wyścig za nim jechać i podpatrzeć, co robi. Także nie wiem, co będzie tutaj trenowane, ale widzimy się za tydzień w sobotę w Głażewie i w niedzielę.
Oddałeś ministrant swój telefon?
Tak.
I co teraz, jak nie masz telefonu, robisz?
Trener musi mi oddać.
Nic nie musi, trener może.
Aha.
Na każdych zawodach czegoś szukamy. Ja na tych szukam szczęścia, ale jakiego szczęścia? Już wam pokazuję. To jest najlepsze szczęście, jakie może sobie wymarzyć każda kobieta. O nie! Nie znajdę go tutaj! Pójdźcie! O panie, tu masz pizzy. Jesteśmy przygotowani, żeby znaleźć pływaka, który w Dąbrowie Górniczej pokazał, jak się pływa. Szukam pływaka. <laughs> Zobacz, specjalnie dla ciebie się przygotowałam. Dzisiaj co, nie pływałeś?
Dzisiaj nie.
Ale korciło?
No, trochę tak.
Korciło. Bo ostatnim razem tak po prostu byłam zachwycona, że nadałam ci przydomek pływak, że te pływaki są dla ciebie. I to już wszystko, co na dziś dla was przygotowaliśmy w tym odcinku Pit Bike Weekend. Do następnego. Cześć!